Wróbelkom nie sypiesz bułeczki, wiewiórka nie przyjdzie do rączki. Mój synek jest chory, łóżeczko zdyszane oblepia gorączka. Ach, dałbym ci księżyców tysiąc i pałac miodowy za górą, osiołka i parę tygrysią, jak gdybyś już bajki rozumiał. Lecz ty nie rozumiesz, biedactwo, i w główce maleńkiej coś marzysz, a żona pobiegła do miasta, żeby sprowadzić lekarza. Ucichły na schodach jej kroki, gdy z synkiem zostaliśmy sami. Jak wielki nietoperz, niepokój szybował powoli nad nami. Na dnie piekła ludzie gotują, kiszą kapustę i płodzą dzieci. Mówią, piekielnie się zmęczyłem lub piekielny dzień miałem wczoraj. Mówią, muszę się wyrwać z tego piekła i obmyślają ucieczkę na inny odcinek, po nowe, nieznane przykrości. Ostatecznie nikt im nie każe robić tego wszystkiego, a są zbyt doświadczeni, by wierzyć w możliwość przekroczenia kręgu. Mogliby, jak ci starcy, hodowani dość często w mieszkaniach, przeciętnie na dwie klatki schodowe jeden starzec, karmieni grysikiem i podmywani, gdy zajdzie potrzeba, trwać nieruchomo w proroczym geście z dłońmi uniesionymi ku górze. Ale po co tak ładne wydeptywanie dna piekła, uparte dążenie z pełną świadomością jego bezcelowości? Ach, ileż to daje satysfakcji! Poezja nie może być oderwana od życia. Poezja ma służyć życiu. Gospodyni domowa powinna wytrzeć kurze, wynieść śmieci, wymieść spod łóżka, wytrzepać dywan, nakarmić dziecko, pójść po zakupy, podlać kwiatki, napalić w piecu, przyrządzić obiad, wymyć rondle, wypłukać szklanki, wyprać pieluchy, zaszyć spodnie, przyszyć guzik, zacerować skarpetki, zapisać wydatki i jeszcze zrobić tysiące innych rzeczy, o których nie mam pojęcia. A potem lektura wielkich romantyków i lulu.
Gdy kur blaszany pieje rano i warta nocna zmienia konie, Hamlet przygląda się kolanom nóg swoich gładko utoczonych. Zrzuciwszy płaszcz, z lubością stwierdza ud twardość i wypukłość piersi. W cuchnącej świeżym trupem twierdzy Hamlet kryguje się do śmierci. Sztylet uderza w zamku cicho, sto uszu każdy kąt ma pusty, więc Hamlet nie chce budzić licha, bezgłośnie śmieje się przed lustrem. Jaki miły, mądry facet. Naprawdę mądry, nie z tych przemądrzałych. Obieżyświat, co to z niejednego pieca chleb jadł, wyrozumiały i uprzejmy. Cała anatomia jego twarzy zdradza lekki wysiłek ust, by mądrzej i grzeczniej do mnie mówić, oczu, by uważniej i uprzejmiej mnie słuchać. Tak, naprawdę nie mogłem nie napluć mu w twarz. Czy twój ojciec pali fajkę? Tak, mój ojciec pali fajkę. Yes, my father smokes the pipe. Powtórz to zdanie. Otworzy ci ono okno na świat. Gdy będziesz siedział na Broadwayu, w barze piękniejszym niż oczy szatana, spytają cię niezawodnie, czy twój ojciec pali fajkę? Wtedy odpowiedz z uśmiechem. Yes, my father smokes pipe. Widzisz, jak to będzie cudownie. Przyszedł rzeczowo, żeby coś osiągnąć, ale w pierwszych drzwiach kopniak uśmiechnął się. Kopniak wydał mu się dosyć dowcipny. Spróbował znowu. Kopniak postanowił iść piętro wyżej. Spadł znów na parter, strącony kopniakiem. Przywarował grzecznie w korytarzu kopniak. Kopniak w bramie. Na ulicy znowu kopniak. Więc zapragnął przynajmniej poetycznej śmierci. Rzucił się pod samochód i odebrał tęgiego kopniaka od szofera.
Tylko rób tak, żeby nie było dziecka. Tylko rób tak, żeby nie było dziecka. To nieistniejące niemowlę jest oczkiem w głowie naszej miłości. Kupujemy mu wyprawki w aptekach i w sklepikach z tytoniem, tudzież pocztówkami z perspektywą na góry i jeziora. W ogóle dbamy o niego bardziej, niż jakby istniał. Ale mimo to, a płacze nam ciągle i histeryzuje. Wtedy trzeba mu opowiedzieć historyjkę o precyzyjnych szczypcach, których dotknięcie nic nie boli i nie zostawia śladu. Wtedy się uspokaja, nie na długo, niestety. Nie uczyniłeś mnie ślepym. Dzięki ci za to, Panie. Nie uczyniłeś mnie garbatym. Dzięki ci za to, Panie. Nie uczyniłeś mnie dziecięciem alkoholika. Dzięki ci za to, Panie. Nie uczyniłeś mnie wodogłowcem. Dzięki ci za to, Panie. Nie uczyniłeś mnie jąkałą, kuternogą, karłem, epileptykiem, hermafrodytą, koniem, mchem, ani niczym z fauny i flory. Dzięki ci za to, Panie. Ale dlaczego uczyniłeś mnie Polakiem? Jeżeli nam się uda to, cośmy zamierzyli, i wszystkie słońca, które wyhodowaliśmy w doniczkach naszych kameralnych rozmów i zaściankowych umysłów, rozświetlą szeroki widnokrąg i nie będziemy musieli mówić, że jesteśmy geniuszami, bo inni powiedzą to za nas. I aureole, tęczowe aureole. Ech, szkoda gadać. Panowie, jeżeli to się uda, to zalejemy się jak jasna cholera. Roznieciliśmy nasze ognisko, by odgrodzić swoje wieczory od ludzi wszystkich, jak od chorób. Niech się kołysze i błyska, niech złote śpiewają iskry w naszym ognisku. Siedzimy wieczorami, coś niedobrze się dzieje. Płomień gaśnie, ciemnieje. Kopeć oczernił pokój. Pyta żona, co ci, kochany? A daj mi spokój.
Ja wiem, czemu smutno, mój drogi. My lubimy bardzo czworonogich. Zwierzę – najlepszy przyjaciel. Już na ulicy jestem jednym skokiem. Przemierzam całe miasto szerokie. Wracam z ogromnym kotem pod pachą. Siedzimy wieczorami, coś niedobrze się dzieje. Kot straszy bursztynowym okiem, płomień gaśnie, ciemnieje. Przeglądamy malarstwo włoskie. Rany boskie, jak nudno. No, mówię, rady nie ma. Widać się do siebie nie nadajemy. Koniec z naszym ogniskiem. Ale sprośmy jeszcze na ostatek wszystkich naszych starych kamratów ze szkolnej ławy, z popijawy. Zrobimy zabawę. Przyszli goście. Każdy opowiada. Barwna talia się rozkłada z prostych opowieści. Chwalimy życie z całej mocy. Śpiewamy pieśni do północy. Pierwsza. Goście już za progiem. No i cóż, moja droga, i nam trzeba zabierać walizki. Ale popatrz, popatrz, jak się kołysze i błyska wielkim ogniem, słoneczną iskrą nasze ognisko. I nasz kot jest bardzo piękny z tym bursztynowym okiem. Tyle miałem trudności z przezwyciężeniem prawa ciążenia. Myślałem, że jak wreszcie stanę na nogach, uchylą przede mną czoła, a oni w mordę. Nie wiem, co to jest. Usiłuję po bohatersku zachować pionową postawę i nic nie rozumiem. Głupiś, mówią mi życzliwi. Najgorszy gatunek łajdaków. W życiu trzeba się czołgać, czołgać! Więc kładę się na płask z tyłkiem anielsko głupio wypiętym w górę i próbuję od sandałka do kamaszka, od buciczka do trzewiczka. Uczę się chodzić po świecie. Dzieci są milsze od dorosłych. Zwierzęta są milsze od dzieci. Mówisz, że rozumując w ten sposób, muszę dojść do twierdzenia, że najmilszy jest mi pierwotniak pantofelek. No to co? Milszy mi jest pantofelek od ciebie, ty, skurwysynie.
Z dziećmi trzeba surowo. Zamiast płaszcza łach. Ubierz łach, zapnij łach, szanuj łach. Ten łach to moja praca, moje wyprute żyły. Ten łach, moje stracone złudzenia, moje niedoszłe posłannictwo, moje złamane życie, moja martwa perspektywa. Wszystko ten łach. Ubierz łach, zapnij łach, szanuj łach. Rak jest chorobą nieuleczalną. Śmierć jest zjawiskiem nieodwracalnym. W śmiesznym ubranku, w piżamie pasiastej podlewam pelargonie. Pelargonie jak krew czerwone, pelargonie białe jak mleko. W błękitnym brzęku lata o zmierzchu na szpitalnym balkonie. Ptaki wróżą rosę, doktorze. Rosa biała, furie upałów. Ja podlewam nasze pelargonie, mądry biały doktorze. Rak jest chorobą nieuleczalną. Życie jest treścią niezwyciężoną. Trzeba uważać w dni upalne, żeby nie zwiędły pelargonie. Poeta cierpi za miliony od dziesiątej do trzynastej dwadzieścia. Od jedenastej dziesięć uwiera go pęcherz. Wychodzi, rozpina rozporek, zapina rozporek. Wraca, chrząka i опять cierpi za miliony. Na szept mój wielki łeb się poruszył. No cóż, mój drogi, bieda. Przykro mi bardzo, ale brak funduszów. Trzeba cię sprzedać. Już nie będę pod przewodem twoich czujnych uszu brnął w puszcz matecznikach, w wykrotach. Nie będzie już puszczy. Będzie park Jordana pełen błota. Ach, jakie ty miałeś skoki i susy, jak szczałeś z łapy triumfalnym zadarciem. Wiatr płoszyłeś ogona białym pióropuszem, ale trudno, nie masz żarcia. Ty dużo potrzebujesz, to wiadomo. U mnie zawsze tragedia z groszem. Zresztą straszny kłopot był w domu. Już pożarłeś czterech listonoszy.
No chodź tu, chodź. Jaki pobłysk wilczy czołga się ukradkiem w twoich ślepiach. Gdyby moi przyjaciele umieli tak inteligentnie milczeć, to by było mi o wiele lepiej. Idź już leżeć. Nie warto płakać. W życiu gorsze udręki będą jeszcze. Ja kochałem nieodkryte nasze szlaki i zmierzwioną sierść pachnącą deszczem. Przecież znasz wszystkie moje chwyty, życie moje. Wiesz, kiedy będę drapał, krzyczał i rzucał się. Znasz upór moich zmagań i drętwe pozbawione smaku i czucia wyczerpanie. Wtedy zatruwasz mój sen majakami, aby uniemożliwić mi jakikolwiek azyl. Znam twoje słodycze, które przyjmuję ze skwapliwą wdzięcznością i po których szarpią mnie torsje. Przywykłem do twoich okrucieństw. Nauczyłem się śmiać z własnego trupa. Znasz dobrze ten mój ostatni chwyt. Znudziliśmy się sobie, życie moje, mój wrogu. Cóż, kiedy wkręciłeś iskry bólu w moje szczęki, aby uniemożliwić mi ziewanie. Dwaj rzeźnicy grają w karty. O koronę króla, o mieczyk waleta, o uciechę z damą. W kojcach rząd baranów swojskich śpiewa w płaszczach apostolskich. Kto wygra koronę, kto miecz brylantowy, a kto białogłową. Komu skarb, komu zawieja, komu miecz, a komu róża. Diamentowy kwiat nadziei rozjaśnia ściany szlachtuza. M, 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 łbym, łbym, łbym ten tego, ten tego, ten tego. Panie kierowniku, jak kolega ściągał spodnie w latrynie, to zauważyłem, że on ma tyłek odlany ze spiżu. Boże, jaki miły wieczór. Tyle wódki, tyle piwa.
A potem plątanina w kulisach tego raju między pluszową kotarą a kuchnią za kratą. Czułem, jak wyzwalam się od zbędnego nadmiaru energii, w którą wyposażyła mnie młodość. Możliwe, że mógłbym użyć jej inaczej. Na przykład napisać cztery reportaże o perspektywach rozwoju małych miasteczek. Ale mam w dupie małe miasteczka. Mam w dupie małe miasteczka. Mam w dupie małe miasteczka. Za darmo nie dostaniesz nic ładnego. Zachód słońca jest za darmo, a więc nie jest piękny. Ale żeby żygać w klozecie lokalu prima sorta, trzeba zapłacić za wódkę. Ergo klozet w Tancbudzie jest piękny, a zachód słońca nie. A ja wam powiem, że bujda. Widziałem zachód słońca i wychodek w nocnym lokalu. Nie znajduję specjalnej różnicy. Chlip, chlip, chlip. Chlap, chlap, chlap. Chlup, chlup, chlup. Mamo, daj mi chleba z serem. Nie ma mamusi. Nikt ci nie da chleba z serem. Ze wszystkich świętych katolickich najbardziej lubię Józefa, bo to nie był żaden masochista ani inny zboczeniec, tylko fachowiec, zawsze z tą siekierą. Bez siekiery chyba się czuł, jakby miał ramię kalekie. I chociaż ciężko mu było, wychowywał dzieciaka, o którym wiedział, że nie jest jego synem, tylko Boga albo kogo innego. A jak uciekali przed policją nocą w sztafażu nieludzkiej architektury Ramzesów, stąd chyba policjantów nazywają faraonami, niósł dziecko i najcięższy koszyk. Jeżeli w rozmowie z niedużym gościem będę używał w stosunku do ludzi niskiego wzrostu określeń kurdupel, korek, jamnik, to już mam w moim rozmówcy wroga. Ale gdy powiem przy blondynie Herkulesie, podobają mi się wysocy chłopcy blond. To wspaniały gatunek facetów. To na pewno nie zyskam przyjaciela.
Wsiedli nieprawidłowo, niosąc boleść po tatusiu. Konduktor ani nie pisnął. Zablokowali pół wozu, nikt ani nie mrugnął. Boleść po tatusiu, wielka rzecz, po tatusiu boleść. A jeszcze napominali ludzi, nasza boleść jest świeża. Zabrudzi pan trencz, biały trenczyk. Szkoda, żeby się miał pobrudzić o naszą boleść po tatusiu. Gdy ci się wszystko znudzi, spraw sobie aniołka i staruszka. Gra się tak. Podstawiasz staruszkowi nogę, że wyrżnie mordą o bruk. Aniołek spuszcza główkę, dasz staruszkowi pięć groszy. Aniołek podnosi główkę, stłuczesz staruszkowi kamieniem okulary. Aniołek spuszcza główkę, ustąpisz staruszkowi miejsca w tramwaju. Aniołek podnosi główkę, wylejesz staruszkowi na głowę nocnik. Aniołek spuszcza główkę, powiesz staruszkowi szczęść Boże. Aniołek podnosi główkę i tak dalej. Potem idź spać. Przyśni ci się aniołek albo diabełek. Jak aniołek wygrałeś, jak diabełek przegrałeś. Jak ci się nic nie przyśni, remis. Panie ministrze sprawiedliwości, pan mnie obraża. Nie znam pana, ale widziałem pańską fotografię w gazecie i czuję się głęboko obrażony. Na nieszczęście nie tylko przez pana. Większość instytucji państwowych i społecznych jest dla mnie afrontem. Prawie wszyscy obywatele naszego państwa są obelgami skierowanymi bezpośrednio we mnie. Doprawdy, nieraz zapytuję się, komu zależało na zbudowaniu tak ogromnej machiny z architekturą, wojskiem, prawem i przestępnością, żeby mnie, osobiście mnie nękać. Nawet na rogu ulicy zainstalowano ślepca, żeby mnie doprowadzał do szału. A jakbyście tak na przykład przysłali mi paczkę z listem. Panie Bursa, jest pan niegłupim i niebrzydkim chłopcem. Ofiarowujemy panu tę oto parę butów, numer czterdzieści dwa. Podpisano ludzkość, rząd, Względna Rada Świata. Ale nie, Na to wam szkoda pieniędzy. Ale na tworzenie całych ideologii i apostołów, z których każdy musi mieć co najmniej dwadzieścia par butów, w tym kozłowe z cholewkami, po to, żeby mnie robić na złość. Na to jest grosz, panie ministrze. Do pana nie mam ostatecznie pretensji. Jest pan jedną gorzką pigułką wrzuconą mi ukradkiem wasze dowcipy do porannej kawy. Strawię i pana. Ale prawo, co prawo na to? Z misiem w rączkach zasnęło dziecko. Miasto milczy jak tajemnica. Przyczajony za oknem zdradziecko, zgaśnij, zgaśnij księżycu. Księżyc srebrny buduje mosty, księżyc płacze zielonymi łzami. Księżyc jest tylko dla dorosłych. Zasłoń okno, zasłoń okno, mamo. Z wież wysokich przez liście szpalerów na dorosłych zstępuje księżyc. Synek ma trzy lata dopiero, jemu jeszcze nie wolno tęsknić. Jeszcze będą burzliwe noce, srebrne miasta, dużo goryczy. Wstań, mamusiu, zasłoń okno kocem. Zgaśnij, zgaśnij, księżycu. Melomani miasta Metz, mecenasujący mezzosopranom małolatkom, może mniej mężatkom, matkom mrowia malców and matronom, mruczą. Marny masz metronom, mimi, mdłymi mrugnięciami, monotonnie mimi mami, mało warta maszyneria. Minus miasta Metz, mizeria mało opłacalnych mus, merkantylizacji mus mchem mogiłę muzam mości, mur mieszczańskiej mentalności, mason, masaż, masażysta, masochista, maszynista, mierność mędrca, modelarza, ministranta, metramparza, mierniczego, metodysty, mitomana, medalisty, mechanika, menadżera, maga, menta, mima, mera. Muzykalna ma młodzieży. My, miejscowi milionerzy, moc moralną mecenatu maksymalizujmy. Maturzysto, mezzosopranistko, Miałżebym, minimalistko, mierzyć moją miłość miniaturową miarką mimi. Misją mą monumentalna, momentalna, monetarna materializacja marzeń, mózg mącących mgieł mirażem. Motto: marzysz, możesz mieć. Miotaj mimi monet mieć. Masakrując mą mamonę, mów mi, muszę mieć mielone mięso, mydelniczkę, mówkę, miód, magazyn, moi miętówkę. Mienie, mieniem marnowanym, minie miesiąc, Mediolanem mniejszym mianujemy Metz, miasto mus, must, Metz and Metz. Zbereźnikom ze Zbaraża zaraźliwy zez zagraża. Zjezuch zwykły zrazy zbaraski, zaraz zieją zeń zarazki. Zjadacz zrazu, zrazu zdrów, zezem zarażony znów. Zdaniem znawców zagadzenia, ze zwykłego zagapienia zbarażanin zbaraniały, znaki zawsze zabraniały zajadania zrazów. Zrazy zeżre, zdrowe zaś zakazy. Zraz, zraz zwłaszcza zawijany, zasadniczo zakazany, zlekceważy. Zatem zalisz znak zakazu znów zawalisz, zbiże ze Zbaraża, zjesz zraz złowrogi, zeżre zwierz.